Czekaj, czekaj, bo się z typem walę.
Ej, słyszysz? Tu już mam tylko 10 gierek.
Tak.
Ale później jest jakiś turniej też duo teraz.
No wiem.
Po co ci kapusta, jeśli stary puszcza? Po co ci kapusta, jeśli stary puszcza? Ciebie w więzieniu, a cię matka nie kocha. Znaczy nie ojciec, ale nie cocha. Nie tam tyrikala bakaleja, sanda kobo am bakaleja. Fantastyk, fantastyk, naćpałem się tanim mefedronem.
Ej, naklepałem typów na szpitalu i już wyszedłem.
To dobrze, tak trzymać, to moja stylówka. Siema.
Ej, naklepałem typów na szpitalu i już wyszedłem.
To dobrze, tak trzymać, to moja stylówka.
Za dużo mam tych odpalonych rzeczy, co by mi FPS.
Lecimy, lecimy.
Do Fortnite'a wbiłem.
Ja już gram pierwszą gierkę. Czytuję. O, jestem!
Ty live'a masz?
Ja odpaliłem.
Dobra.
Jak będę miał flagi, to wiesz. Disk. O, Vanish gra! Chyba z Vanishem gram. Ja nie wiem, gdzie lecić. Na farmę lecić? Lecieć?
Ta, ja to nad farmę będę leciał.
Kurwa nie. Ale ty wiesz, ja nie jestem rozgrzany, XD.
No ja, co ty myślisz, że ja będę?
Jej. Evron. Czekaj, jakieś typy lecą, no ja mam lagi. Aj. Aj.
Jak ty na farmę nie dolecisz. Czy dolecisz?
Aj. Lecę.
Chłop jak lotni nie otworzył.
No nie wiem. Patrzcie, w tekstury mi się nie wczytują.
Nie wiem, nie widzę jeszcze.
Pa, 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 pa. Lecę na pompę.
O, widzę, widzę, widzę. Tekstury się nie wczytały. To zależy, czy tekstury się, od dysku, jaki masz. Albo ty... Nie, od ciebie to zależy chyba. O, nie wiem.
Lagi, leży, leży, leży!
Dobrze.
Tyluję się apteczką.
Toro jakiś. Dobrze.
4 punkty za fraga. Gruby ty jakiś.
No wiem. A ty będziesz grał tak rozsądnie na kile, czy tak rozsądnie?
Nie wiem na razie, jak mam grać. Jak ja nic w Fortnite nie widzę, XD.
No.
Bo u mnie jest jasno w pokoju.
Jak ja na Plexach gram.
Bo jest słońce u mnie.
U mnie to słońce tak leci nocy.
O, trenopię sobie dałem. Muszę mieć na turniej.
Z kim ja gram z takim sławnym? Z nikim chyba.
Ja wycofuję. Potrzebuję jakieś kiwiki, mogę się bić.
DW1 Maciuś.
DW1 Maciuś? To git.
No tak pisze.
On to chyba streamuje na Twitchu.
Mydlak ja. A to on nie ma.
Siemka wszystkim, jak coś na razie nie czytam czatu, byki. Wiecie, trzeba się skupić.
Skupia się. Tak.
Niedługo będą już live'iki z RP, prawdopodobnie jeśli się dogadam z właścicielem.
A kiedy? Kiedy?
Nie wiem, za tydzień mniej więcej będzie gdzieś serwer.
Zaraz. O lala.
Poniedziałek może że też.
Znaczy ja bym w weekend go zrobił. Jakbym był, no, właścicielem.
Plecy dostaję od dwóch stron. Jeden dostał po 30 po białym. Po białym dostał, więc trzeba dojechać. Mamy aktualną szansę.
Chłop jak się stara.
Dostaliśmy placementa. Placementa dostaliśmy.
Ej, co tak szybko placement, byku?
No 75, ale i tak jeden punkt za placement.
A ile? Jeden punkt. A, to słabiutko.
Dostaję z trzech stron. Healuję się apteczką, healuję się apteczką. Ryba mnie dojeżdża, ale ma kewa. Dostał lasera od innego ziemka. Ej. Przesery masz, mógłbyś ogarnąć?
Sorry, nie mogę teraz, bo się strzelam. Leży! Esa! Już się ogarniam te cztery, czekaj, tylko się schowam.
Dostał 2,82 po kewie, no.
A co zginął?
Jakaś kubula, no ja mam lagi. Muszę skończyć streama, no.
Aj, no, szkoda.
Nie wiem, nie wytrzymam. Siemanko, nie sorry, jak coś pisz Messenger albo co.